Czy waga dmuchańców ma dla Ciebie znaczenie?
<laughs> Tak, znaczy, dla mnie nie.
<laughs>
<laughs> Ale dla mojego męża już tak.
Okej.
<laughs> Ale też najczęściej spotykamy się z pomocą ze strony klienta, co jest bardzo fajne, tak.
Pomoc ze strony klienta.
Niejednokrotnie było tak, że przyjeżdżamy na miejsce, żeby już zabrać dmuchańca, a, a już był po prostu spakowany w tym waszym pokrowcu, <laughs> także na gotowo.
Mhm. Okej, okej.
Ja myślę też, że po prostu jak mężczy- przeważnie mężczyźni zamawiają te dmuchańce dla swoich dzieci, tak, tatusiowie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I może jak po prostu słyszą głos kobiety, no to już są też tak przygotowani na pomoc.
Może też. Może też to jakiś jest bodziec po prostu, żeby już tam zadziałać.
<laughs> Tak, na pewno. Mhm. Tak, ale jeżeli chodzi o, o, o wagę, no to istotne jest to, żeby to ważyło jak najmniej.
Mhm.
I...
No właśnie, bo to jest też pod kątem takiej obsługi ważne, nie?
Mhm.
Żeby sobie gdzieś tam to rozstawić, żeby to było potem proste też w spakowaniu, bo samo rozłożenie, to też musimy sobie powiedzieć, jest dosyć łatwe, ale złożenie wymaga już takiej wprawy.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Mhm. Mhm.
No nasze dmuchańce są jednymi z lżejszych, to też trzeba sobie uczciwie powiedzieć, bo przykładamy wagę właśnie w kontekście samej wagi.
O. <laughs>
To jest dla nas mega ważne, żeby ta waga była jak najniższa, żeby to było po prostu wygodne.
Mhm. Tak, a to jest bardzo istotne, tym bardziej jeżeli nie stać nas na jakiś samochód z windą, czy tam z półwindą i żeby to załadować na ten samochód, no to trzeba mieć tą krzepę, tak?
Mhm. Sam transport. Powiedz mi, e, dmuchańce są, tak jak wcześniej już też wspomniałem i ty też zresztą, są świeże, są nowe, ale powiedz mi, jak sobie radzić z konserwacją takiego dmuchańca?
Mhm.
Czy masz jakiś już wstępny patent?
Wiesz co, słyszałam, że podobno po prostu z woda z płynem Ludwik.
Okej, woda z płynem Ludwik i myślę, że to jest faktycznie coś, co się sprawdza.
Myślę, że to się sprawdzi. Tak, tym bardziej my wynajmujemy bardziej tak kameralnie te dmuchańce, nie jakieś duże imprezy, festyny, bo no wiadomo, już eksploatacja też jest inna tego dmuchańca w tym momencie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że tak często nie będziemy musieli ich konserwować tak bardzo włożonych.
Mhm. W kontekście samego materiału też Cię chciałem właśnie podpytać, e, czy zwracałaś na coś uwagę,
Chodziło mi o to, żeby też ten materiał się nie gniótł, no nie? Bo że na przykład jak mamy koszulę, zrobimy tak, no to wiadomo, jak ta koszula wygląda.
żeby się nie gniótł. Zgadza się.
<laughs> A, a to to jest fajne, bo no, jak ładujemy tego dmuchańca w pokrowiec, no to tak raz, dwa zwijamy byle jak, żeby było.
Mhm. Mhm. No tak, na szybko.
<laughs> Nie przykładamy do tego wagi, no nie czarujmy się.
Mhm.
No ale po rozłożeniu jest piękny, nic się nie gniecie, także na duży plus.
Mhm. A czy zwróciłaś uwagę, bo powiedziałaś o pokrowcu. Sam pokrowiec jest trochę większy, też to tak zaplanowaliśmy.
Tak. Ta, tak, tak, bardzo dobrze, <laughs> oczywiście.
Czy to jest dla Ciebie ułatwienie? Jest to ułatwienie.
<laughs> Tak, bo nie mamy też żadnych pasów mocujących, żeby tego dmuchańca bardziej ściągnąć.
Okej.
Poza tym obawiam się, że, że jakieś mogłyby powstać przetarcia, jakby tam tak za mocno.
Pewnie przy jakimś mocniejszym pociągnięciu, jakiejś mocniejszej ręce mogłoby się tak faktycznie wydarzyć, nie?
Tak, dokładnie. Mhm. E, dlatego fajnym rozwiązaniem jest większy pokrowiec, gdzie bardzo łatwo po prostu można włożyć dmuchańca.
Mhm. No bo tak jak mówisz, na szybko składamy, chcemy, żeby on jak najszybciej już był w tym pokrowcu bezpieczny i ta wielkość faktycznie no, może mieć znaczenie.
Mhm, tak, dokładnie.
Powiedz mi, czy to jest taka działalność sezonowa, czy jednak to jest e, działalność przez cały rok? Jak ty to widzisz?
Wiesz co, no na pewno to działalność przez cały rok.
Okej.
Gdzieś tam można wynająć jakąś halę, Ale ja nie nastawiam się na cały rok.
Mhm. Okej, okej.
<laughs> U mnie to będzie działalność typowo sezonowa, nastawiona na klienta indywidualnego.
Mhm. Okej.
Też chodzi po prostu o, o, o kwestię mojej odpowiedzialności w tym zakresie.
Okej. W kontekście też samej produkcji naszych dmuchańców, no one są z za wschodniej granicy.
Mhm.
Tam, że tak powiem, powstają, są produkowane.
Mhm.
Oczywiście u nas jest sama, sama koncepcja, design i, i to, co, czym się szczycimy tak naprawdę, czyli autorskie motywy, bo to jest faktycznie coś, co jest dla nas mega ważne.
Tak. <laughs> Mhm.
Powiedz mi, czy to była dla Ciebie jakaś przeszkoda?
Myślę, dlatego nie było trudne, bo już wcześniej mieliśmy kontakt z waszymi dmuchańcami i ja wiedziałam, że jest to bardzo dobry produkt wysokiej jakości, także żadnych wątpliwości tutaj nie miałam.
Okej. Okej.
A, a to, gdzie jest ta produkcja, no to nie ma znaczenia, tym bardziej, że no nie czarujmy się, <laughs> w dzisiejszych czasach wszystko gdzieś tam na wschodzie powstaje, tak?
Mhm. Więc y, też nie ma się czego bać, to fajnie, że to też od Ciebie wybrzmiało, no bo miałaś już wcześniej doświadczenie, dzisiaj też masz te produkty.
Mhm.
Czy masz jakieś plany rozwoju? Czy jest jakiś element albo elementy, które chciałabyś w swojej działalności rozbudować? Czy myślisz o, o jakichś kolejnych krokach?
Przez chwilę myślałam jeszcze nad jakimiś animacjami dla dzieci.
Okej.
<laughs> Teraz byliśmy nad morzem na wakacjach i, i, i bardzo fajnie to było tam prowadzone właśnie, różne gry, konkursy, zabawy dla dzieciaków.
Okej.
A, a, a wiem, że rodzice też to docenią po prostu, że, że taki full service urodzinowy trafi do ich dziecka.
Mhm. Mhm.
Na pewno chcemy tutaj rozbudować naszą ofertę, jeżeli chodzi o, o same produkty.
Okej.
Zastanawiam się nad kolejną zjeżdżalnią, chociaż jeszcze nie mam ani jednej, <laughs> ale jest w drodze.
To bardzo dobrze. <laughs> Będziemy już kończyć. Chciałem podziękować Olu za dzisiejsze spotkanie, za naszą rozmowę, za to, że mogliśmy do Ciebie przyjechać.
Dzięki bardzo. <laughs>
Mam nadzieję, że będziesz kontynuowała z nami Twoją właśnie podróż i będziesz mogła rozwijać swój biznes i wskoczysz jeszcze na wyższy poziom tego biznesu.
Mhm. Tak, mam nadzieję. Ja tutaj jeszcze chciałam od siebie dodać, <laughs> że jest to niespotykane, bo jesteście super po prostu sprzedawcą, że tak powiem.
Okej. <laughs> Okej.
<laughs> Od początku do końca opiekujecie się klientem.
Bardzo miło.
My z Michałem jesteśmy w stałym kontakcie, w stałej współpracy. Gdzieś tam się wymieniamy z własnymi spostrzeżeniami.
Tak.
Jeżeli potrzebuję pomocy, no to Michał jest tak naprawdę zawsze, służy radą.
Bardzo dziękuję. Te słowa są dla nas bardzo ważne. No i cóż, będziemy dzisiaj kończyć. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.